Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dawno, dawno temu w P R L-u żyła sobie Michalina Wisłocka. Lekarka, ginekolog i seksuolog. To ona napisała słynną sztukę kochania, która miała pokazać Polakom seks bez kołderki. Wisłocka pisała o przyjemności kobiety, świadomym macierzyństwie oraz antykoncepcji.
A ty się zabezpieczyłaś, dziecko? Czekaj, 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 chodź. Masz. I kup sobie więcej.
I właśnie za tę postać, kamień milowy polskiej świadomości seksualnej, <clears throat> zabrali się filmowcy.
Nazwisko? Wisłocka.
Film przelatuje przez wszystkie ważniejsze chwile w życiu Michaliny Wisłockiej, a w życiu no, skądinąd skandalizującym. Pokazuje jej życie w trójkącie, problemy z partnerami,
Miałeś z nią tylko sypiać, kochać mnie. Bardzo ci dziękuję.
biegnąc aż do samego szczytu, znaczy do wielkiego finału, czyli publikacji jej książki.
Kobieta siada, daje mi nogi do góry, rozkłada je i pokazuje, co tam ma. Rozumie pan?
Skaczemy z naszą bohaterką w czasie i przestrzeni. Wojna, studia, praca badawcza, P R L, dzieci, partnerzy, miłości, zauroczenia.
Dwie kobiety żyją z jednym uczonym, którego wielbią.
I co, i ty byś tak chciała, co?
To jest y, Staszek. Twarz mam wyżej. Jestem Stach.
Wszystko to leci szybko, jak podrasowane akcją i muzą zwiastun filmu wręcz sensacyjnego. I na początku to tempo robi świetne wrażenie.
Czyli pani chce popularyzować.
Nie, nie, nie. Uświadamiać.
Gdyby to była sprawa raka żołądka, serca, no serca mają wszyscy.
A cipkę tylko połowa społeczeństwa, tak?
Ale ta ciągła gonitwa bez przerwy i bez chwil wytchnienia po pewnym czasie zaczęła mnie męczyć, żeby nie powiedzieć.
Ja chcę pomóc zwykłym ludziom, żeby się nie zdradzali.
Sztuka kochania to dla mnie taka kolorowo-muzyczna pocztówka z życia Michaliny Wisłockiej. Taki ciągły miks scen, miejsc i czasów. Podkolorowany P R L wygląda tutaj tak miło i wręcz pastelowo, a nawet jak pokazuje kły e, poprzez postać urzędników i cenzurę, to jakoś to nie straszne. Tyle, że niestety niezbyt to prawdziwe.
Duży, może największy plus tego filmu, który zostanie mi w pamięci, to, to Eryk Lubos, który został tak zaskakująco tutaj obsadzony jako romantyczny i mądry facet i kochanek. I tutaj w tym, w tym właśnie poczułem jakieś emocje i taką nostalgię.
A pan to kto jest?
Komitet powitalny.
To jest gotowa instrukcja, nie rozumiecie?
Miałem problem z główną rolą, rolą Magdaleny Boczarskiej, bo mm, nie uwierzyłem jej do końca aktorsko. Um, niestety, wiem, że ten charakterystyczny głos Wisłockiej, mimika twarzy, gesty, to wszystko zostało bardzo dobrze odegrane. Ale właśnie, odegrane, takie afektowane. To mnie nie przekonało.
Co wam szkodzi, żebyście wydali tę książkę?
Pani Wisłocka, partia nie może brać udziału w obrażaniu moralności.
Ale seks jest naturalną potrzebą, jak spanie, jedzenie, picie.
Księdza może pani przekona, co?
Ale mi pan doradził?
Film pędzi, muza ciągle wali, ba, mam wrażenie, że w ogóle nie daje wytchnienia, że nawet potrafiła zagłuszyć kilka scen i myśli. No i jeszcze takie moje główne chyba przemyślenie, że film jest bardzo ostro, jakby tak podkręcony, żeby było ciągle wesoło, zabawnie. O, właśnie, to dobre tutaj pasujące do tego filmu słowo, żeby było z jajami. Fakt, że sceny na przykład Szyca i Jakubika, cudo, tak jak grzywka Adamczyka.
Myślisz, że co, że życie z dwiema babami pod jednym dachem to jest jakiś kurwa raj?
Wszyscy tak jakoś przy Sztuce Kochania nawiązują do filmu Bogowie, bo to ten sam scenarzysta, ci sami producenci i parę innych rzeczy. Hmm, powiem wam tak, w Bogach czułem idealny balans między dramatem, życiem i komedią. I było to podbite fantastyczną, może życiową rolą Tomasza Kota i całej obsady. Sztuka kochania jest dla mnie taka bardzo, bardzo komercyjna, specjalnie podkręcona pod widza, kolorowa, pędząca i przerysowana. I jakby czułem, że wszystkiego tutaj jest za dużo. I tak jak film Bogowie, <laughs> no Bogowie złapał mnie za serce, tak film Sztuka Kochania złapał mnie za
Wiesz, skąd jesteś?
A co? Jestem z Warszawy.
Z waginy jesteś. I ciebie też w kapuście nie znaleźli.
Sztuka Kochania. Na dziesięć w skali Kinomaniaka daję temu filmowi sześć punktów. To jest niezłe, przyjemne kino środka z dużym ukłonem względem widza, podrasowane, kolorowe, przerysowane. I jakoś przypomina mi to ostatnie filmy Patryka Vegi. Nie wiem czemu. I mimo e, tych wszystkich e, wagin, e, pierożków i piersi w tym filmie, to mam jakoś wrażenie, że to mimo wszystko było jednak trochę takie pruderyjne.
I co teraz chcesz się poddać? Teraz?
A ja mówię, że jak stara baba i mieszka sama i nigdy nie miała normalnego związku, to chyba niewiele wie o sztuce kochania, co?